Wyobraź sobie, że trafiasz na temat, który w popkulturze wraca jak bumerang – reinkarnację, który jednocześnie w oficjalnym chrześcijaństwie praktycznie nie istnieje. Nie znajdziesz o niej mowy w katechizmie, nie usłyszysz o niej na kazaniach, nie pojawia się w głównym nurcie teologii. Najczęściej spotykasz się z prostymi odpowiedziami. To nie chrześcijańskie, to ze wschodu. Kościół zawsze temu przeczył. I tu zaczyna się wiele znaków zapytania. Bo kiedy zajrzysz do historii wczesnego chrześcijaństwa, szybko odkryjesz, że rzeczywistość była znacznie bardziej złożona. W pierwszych wiekach nie istniała jedna zamknięta doktryna obowiązująca identycznie w całym świecie chrześcijańskim. Toczył się żywy spór o to, czym jest zbawienie, jak rozumieć zmartwychwstanie, jaka jest natura duszy, czym naprawdę jest wolna wola i jaki sens ma ludzkie cierpienie. W tym środowisku pojawiały się idee, które dziś nazwalibyśmy mistycznymi albo filozoficznymi, zwłaszcza tam, gdzie chrześcijaństwo spotykało się z platonizmem i myślą grecką. I tutaj konieczne jest ważne rozróżnienie. Gdy ludzie mówią o reinkarnacji w chrześcijaństwie, bardzo często wrzucają do jednego worka trzy zupełnie różne pojęcia. Pierwsze to preegzystencja dusz, czyli pytanie o to, czy dusza istnieje przed narodzeniem. Drugie to metempsychoza, rozumiana jako dosłowna wędrówka dusz do kolejnych ciał na ziemi. Trzecie to apokatastaza, wizja ostatecznego przywrócenia całego stworzenia do jedności z Bogiem. W szóstym wieku potępienia kościelne dotyczyły przede wszystkim preegzystencji dusz oraz apokatastazy. Kwestia reinkarnacji w znaczeniu potocznym jest znacznie bardziej złożona i do dziś bywa w literaturze przedmiotem sporów interpretacyjnych. W tym filmie nie będę prosił cię o wiarę w jakąkolwiek tezę. Zrobimy coś ciekawszego. Prześledzimy dokładnie, co zostało potępione, kiedy to się stało, w jakim kontekście historycznym i politycznym oraz dlaczego temat życia duszy został ułożony w taki sposób, że współczesny odbiorca praktycznie nie ma już przestrzeni, by o nim swobodnie rozmawiać. A na końcu zostawię cię z jednym pytaniem. Czy była to wyłącznie troska o czystość doktryny, czy też decyzja, która miała również wymiar władzy i kontroli? Jeżeli chcemy mówić uczciwie o reinkarnacji w kontekście chrześcijaństwa, musimy zejść poziom głębiej i zadać inne pytanie. Jakie idee o duszy krążyły w środowiskach chrześcijańskich przed szóstym wiekiem? Dopiero wtedy można zobaczyć, co rzeczywiście było przedmiotem sporów, a co jest późniejszym uproszczeniem. Jedną z centralnych postaci w tej historii jest Orygenes z Aleksandrii, teolog trzeciego wieku, niezwykle wpływowy w swoich czasach, a jednocześnie później uznany za jednego z najbardziej kontrowersyjnych myślicieli chrześcijaństwa. Orygenes rozważał ideę preegzystencji dusz, czyli przekonanie, że dusze w pewnym sensie istniały wcześniej, zanim weszły w życie cielesne.
Nie jest to jeszcze reinkarnacja w popularnym znaczeniu tego słowa. To raczej próba odpowiedzi na fundamentalne pytania. Skąd bierze się nierówność ludzkich losów? Dlaczego jedni rodzą się w cierpieniu, a inni w dostatku? Jak pogodzić Bożą sprawiedliwość z pozorną przypadkowością świata? W tle tych rozważań wyraźnie widać wpływ platonizmu, który w tamtym czasie był poważnym i uznanym językiem mówienia o duszy, jej naturze oraz relacji z rzeczywistością materialną. I tu pojawia się kwestia kluczowa. Wielu badaczy podkreśla, że Orygenes odrzucał dosłowną metempsychozę, czyli wędrówkę dusz do kolejnych ciał w sposób znany choćby z tradycji pitagorejskiej czy późniejszych nurtów filozoficznych. Jednocześnie, i to jest istotne, jego system myślowy pozostawiał pewną przestrzeń interpretacyjną. Część jego zwolenników w kolejnych stuleciach mogła rozwijać idee, które z dzisiejszej perspektywy wydają się bardziej reinkarnacyjne w sensie potocznym. Dlatego w literaturze przedmiotu pojawia się spór. Niektórzy próbują czytać Orygenesa w kluczu reinkarnacyjnym, inni podkreślają, że w badaniach akademickich dominuje stanowisko, według którego transmigrację dusz odrzucał, a centralne znaczenie miały u niego preegzystencja oraz wizja ostatecznej odnowy całego stworzenia. Dlaczego to rozróżnienie jest tak ważne? Ponieważ gdy słyszymy hasło „Kościół usunął reinkarnację”, łatwo ulec uproszczonemu obrazowi. Była jedna doktryna, a potem została wykreślona. Tymczasem rzeczywistość była znacznie bardziej złożona. W chrześcijaństwie istniały nurty bardziej filozoficzne i mistyczne, które inaczej opisywały drogę duszy, jej pochodzenie i cel. Późniejsza instytucjonalizacja doktryny dążyła natomiast do ujednolicenia tych tematów i zamknięcia przestrzeni interpretacyjnej. W kolejnych rozdziałach zobaczysz, że szósty wiek nie był momentem jednej prostej decyzji. Był raczej kulminacją długotrwałego konfliktu między różnymi szkołami monastycznymi, między biskupami, a także między władzą cesarską a względną niezależnością teologii. Dopiero na tym tle można zrozumieć, dlaczego pewne wątki stały się niewygodne i stopniowo zniknęły z głównego nurtu nauczania.
W internetowych dyskusjach bardzo często pojawiają się dwa fragmenty Biblii przedstawiane jako rzekomy dowód reinkarnacji. Pierwszy to słowa Jezusa odnoszące się do Jana Chrzciciela i Eliasza. Jeśli chcecie przyjąć, on jest Eliaszem, który miał przyjść. Drugi to pytanie uczniów o człowieka niewidomego od urodzenia. Kto zgrzeszył? On czy jego rodzice, że się urodził niewidomy? Oba fragmenty są intrygujące, ale wymagają uczciwego i ostrożnego podejścia. Po pierwsze, język biblijny jest w dużej mierze symboliczny i głęboko osadzony w żydowskich oczekiwaniach mesjańskich. Motyw Eliasza powracającego funkcjonował w tradycji na długo przed chrześcijaństwem. Mógł oznaczać powrót w sensie misji, ducha, funkcji prorockiej albo kontynuacji zadania, niekoniecznie dosłowne ponowne narodzenie tej samej duszy w nowym ciele.
To, że uczniowie nie protestują przeciw takiemu sformułowaniu, nie musi oznaczać, że myśleli kategoriami metempsychozy. Równie dobrze mogli rozumieć religijny kod swoich czasów. Po drugie, pytanie o grzech przed narodzeniem rzeczywiście brzmi prowokująco. Na pierwszy rzut oka sugeruje możliwość winy wcześniejszej, jeszcze sprzed życia cielesnego. Jednak także tutaj trzeba pamiętać o kontekście. W judaizmie istniało wiele sposobów wyjaśniania cierpienia. Myślenie o konsekwencjach rodzinnych, o dziedziczeniu skutków czynów, o zbiorowej odpowiedzialności, a także różne spekulacje dotyczące stanu duszy. Ten fragment pokazuje, że rozmowa o źródłach cierpienia była otwarta i wielowątkowa, ale nie daje prostego równania w rodzaju Biblia równa się reinkarnacja. Dlaczego więc w ogóle warto o tych tekstach mówić? Ponieważ działają one jak szczeliny w systemie. Pokazują, że temat natury duszy nie był w pierwszych wiekach chrześcijaństwa zamknięty w jednym sztywnym schemacie. Istniała przestrzeń interpretacyjna. I właśnie w tej przestrzeni rozwijały się nurty teologiczne oraz filozoficzne, które próbowały łączyć chrześcijańskie objawienie z głębszą refleksją nad losem duszy. Warto też pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Nawet gdy Kościół w późniejszych wiekach potępiał określone idee, nie robił tego dlatego, że ktoś znalazł reinkarnację w Biblii. Spór dotyczył przede wszystkim tego, jak rozumieć zbawienie, zmartwychwstanie ciała i sprawiedliwość Boga. Słowo reinkarnacja w dzisiejszym języku stało się skrótem myślowym, pod którym kryją się znacznie bardziej techniczne i teologiczne precyzyjne zagadnienia, takie jak preegzystencja dusz czy apokatastaza. W następnym rozdziale przyjrzymy się temu, co konkretnie wydarzyło się w szóstym wieku, z dokumentami, datami oraz mechanizmem potępień, które na trwałe ukształtowały oficjalną doktrynę.
Kiedy mówi się szósty wiek, wiele osób kojarzy jedną konkretną datę. pięćset pięćdziesiąty trzeci rok, czyli drugi sobór konstantynopolitański, piąty sobór powszechny. W popularnym przekazie często słyszy się wtedy uproszczenie. To wtedy zakazano reinkarnacji. Historycznie precyzyjniej należałoby powiedzieć coś innego. W szóstym wieku, szczególnie za panowania cesarza Justyniana pierwszego, doszło do kulminacji drugiego sporu orygenistycznego. Spór ten nie był abstrakcyjną debatą filozoficzną, lecz realnym konfliktem, który rozgrywał się przede wszystkim w środowiskach monastycznych Palestyny, a jednocześnie wpisywał się w szersze napięcia doktrynalne i polityczne całego imperium. Kilka lat przed soborem, około połowy szóstego wieku, w Konstantynopolu odbył się lokalny synod powiązany z edyktem cesarskim. Dokument ten zawierał anatematyzmy wymierzone w tezy kojarzone z Orygenesem oraz z nurtem orygenistycznym.
Wśród potępionych idei znalazła się preegzystencja dusz, a także wybrane elementy spekulacji kosmologicznych i eschatologicznych. Nie były to jednak rozważania czysto teoretyczne. Stawką były bardzo konkretne sprawy. Kto ma rację w sporach klasztornych, kto posiada wpływy, kto obsadza biskupstwa i kto może uchodzić za reprezentanta ortodoksji w oczach cesarza. Teologia, duchowość i polityka były w tym czasie ze sobą ściśle splecione. Dziesięć lat później, podczas soboru w Konstantynopolu, potępiono pewne idee kojarzone z Orygenesem. I tu pojawia się element, o którym rzadko mówi się w skrótowych narracjach. Badacze do dziś dyskutują, jaki dokładnie status miały tak zwane piętnaście anatematyzmów przeciw Orygenesowi. W obiegu funkcjonuje tekst, w którym pierwsze potępienie brzmi: kto twierdzi bajeczną preegzystencję dusz i potworną odnowę, niech będzie wyklęty. Tekst ten jest często cytowany, ale historycy analizują jego relacje do akt soborowych oraz do wcześniejszych edyktów cesarskich. Innymi słowy, fakt potępienia nurtu orygenistycznego nie budzi wątpliwości, lecz droga, jaką przebyły konkretne dokumenty oraz ich formalny status są bardziej złożone niż sugerują popularne streszczenia. A co z reinkarnacją? Jeżeli rozumiemy ją w potocznym sensie, jako przekonanie, że dusza wielokrotnie wraca na ziemię, wcielając się w kolejne ciała, to nie znajdziemy w dokumentach soborowych prostego zdania w rodzaju zakazujemy reinkarnacji. Potępione zostały raczej idee, według których dusze istniały wcześniej jako byty duchowe i w pewnym momencie spadły w ciało, a także określone wizje ostatecznego przywrócenia wszystkich bytów. Te elementy mogły w późniejszym odbiorze zostać uproszczone i połączone w jedno hasło, które dziś nazywamy reinkarnacją. Historycznie jednak trzeba te kwestie rozdzielać. W przeciwnym razie zamiast analizy otrzymujemy legendę, atrakcyjną, ale mało precyzyjną. W następnym rozdziale przejdziemy do pytania, dlaczego właśnie te idee stały się tak politycznie wrażliwe i co ich potępienie zmieniło w sposobie myślenia o duszy, zbawieniu i odpowiedzialności człowieka. W tym miejscu dotykamy postaci cesarzowej Teodory, żony Justyniana. W popularnych opowieściach krąży historia, według której to właśnie ona miała zakazać reinkarnacji. Rzekomo dlatego, że biskupi uświadomili jej, iż będzie musiała odpokutować swoje grzechy w kolejnym wcieleniu. Brzmi to jak idealna anegdota do internetu. Sugestywna, emocjonalna i łatwa do zapamiętania. Problem zaczyna się w momencie, gdy zadajemy proste pytanie. Gdzie jest źródło? Gdy sięgniemy do opracowań opartych na badaniach historycznych, obraz Teodory wygląda inaczej, choć wcale nie mniej interesująco. Była ona silnie zaangażowana w politykę kościelną, zwłaszcza w spory chrystologiczne, między innymi wokół monofizytyzmu oraz w rozgrywki personalne na najwyższym szczeblu władzy. Źródła pokazują ją jako osobę aktywną, zdecydowaną i realnie wpływającą na decyzje dworu. Klasycznym i dobrze udokumentowanym przykładem jest sprawa papieża Silweriusza.
Teodora miała interes w zmianie obsady na tym stanowisku, a Silweriusz został usunięty i zastąpiony przez Wigiliusza w okolicznościach, które źródła opisują jako brutalnie polityczne. Pojawiają się w nich wątki nacisków, intryg, wygnania i bezwzględnej gry wpływów. To jest obraz, który da się potwierdzić. Dwór cesarski jako centrum władzy, w którym teologia, ambicje i polityka przenikały się bez wyraźnych granic. Natomiast teza o zakazie reinkarnacji z powodu osobistego grzechu Teodory nie znajduje solidnego potwierdzenia w źródłach naukowych, które można by wskazać wprost. Najczęściej takie historie okazują się późniejszymi kompilacjami, mieszaniną plotki, sensacji i uproszczonych skrótów myślowych. To nie znaczy, że Teodora była postacią drugoplanową. Przeciwnie, źródła pokazują ją jako osobę wspierającą określone frakcje duchownych i realnie wpływającą na politykę religijną imperium. Jednak motyw reinkarnacyjnej pokuty wygląda raczej na legendę niż na fakt historyczny. Co zatem rzeczywiście pasuje do mechanizmu szóstego wieku? Faktem jest, że dwór cesarski, cesarz, cesarzowa oraz otaczający ich biskupi dążyli do stabilizacji imperium poprzez ujednolicenie doktryny. Spory teologiczne nie były wyłącznie debatami o prawdzie objawionej. Były jednocześnie sporami o władzę, o to, kto ma autorytet, kto kogo mianuje, czyje klasztory zyskują znaczenie, kto kontroluje edukację duchownych i interpretację pisma. Gdy spojrzymy na to z tej perspektywy, łatwiej zrozumieć, dlaczego pewne idee, nawet jeśli były filozoficzne, subtelne i abstrakcyjne, stawały się politycznie niebezpieczne. Były bowiem paliwem dla frakcji, a frakcje w realiach szóstego wieku oznaczały zagrożenie dla jedności imperium.
Wyobraź sobie na chwilę, że jesteś władzą w imperium, które pęka od napięć religijnych. Masz konflikty wewnątrz Kościoła Wschodu, trudne relacje z Rzymem, rywalizację biskupstw, walki frakcji monastycznych, a do tego realne zagrożenia militarne. W takim świecie religia nie jest prywatną duchowością, jest narzędziem jedności społecznej. A skoro tak, teologia przestaje być tylko sprawą myśli, staje się kwestią porządku publicznego. Idee związane z preegzystencją dusz oraz szeroko rozumianą odnową stworzenia miały jeden wspólny skutek. Rozluźniały system natychmiastowej presji. Jeśli człowiek postrzega swoje życie jako etap dłuższego procesu, inaczej przeżywa lęk. Jeśli wierzy, że rzeczywistość duchowa nie jest jednorazowym egzaminem, lecz dynamiczną drogą, trudniej sterować nim za pomocą strachu i prostych mechanizmów nagrody oraz kary. Nawet jeśli brzmi to dosadnie, w historii religii jest to zjawisko dość typowe. Instytucje preferują modele proste, jednoznaczne i łatwe do przekazania szerokim masom.
Im bardziej skomplikowana wizja człowieka i losu duszy, tym trudniej utrzymać jednolity przekaz, dyscyplinę i kontrolę interpretacji. Dodatkowo w chrześcijaństwie absolutnie kluczowe było nauczanie o zmartwychwstaniu ciała i ostatecznym sądzie. Systemy myślenia, które brzmiały zbyt platońsko, jakby dusza była wędrowcem przemieszczającym się między stanami lub formami istnienia, mogły być postrzegane jako konkurencja wobec centralnej narracji zbawczej. Nawet jeśli Orygenes nie nauczał reinkarnacji w sensie popularnym, jego język filozoficzny i struktura myślenia mogły sprawiać wrażenie zbyt bliskich światu idei, od którego chrześcijaństwo chciało się częściowo odciąć, by zachować własną tożsamość. W efekcie instytucja wybiera rozwiązanie bezpieczne. Dusza powstaje wraz z ciałem. Życie jest jedno. Sąd jest ostateczny. To jest proste. To jest spójne. To da się jasno nauczać. I to skutecznie zamyka pole dla alternatywnych szkół myślenia. W tym sensie temat nie tyle zniknął, co został zdefiniowany w taki sposób, by nie pozostawić już przestrzeni do dalszej dyskusji. A gdy definicja staje się dogmatem, rozmowa przenosi się na margines. Do mistyków, do filozofów, do nurtów, które istnieją obok oficjalnego nauczania, ale nie w jego centrum. I właśnie w tym miejscu kończy się historia decyzji instytucjonalnych, a zaczyna pytanie, które zostaje z człowiekiem do dziś. Czy to, co nazwano herezją, było rzeczywiście zagrożeniem dla prawdy, czy raczej dla porządku?
Na koniec warto to podsumować możliwie uczciwie. Nie istnieje proste zdanie w rodzaju Kościół skasował reinkarnację w pięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Istnieje natomiast konkretna historia. W szóstym wieku w określonym konflikcie polityczno-religijnym potępiono nurty kojarzone z Orygenesem, przede wszystkim ideę preegzystencji dusz oraz pewne konsekwencje eschatologiczne, takie jak bardzo szeroko rozumiana odnowa stworzenia. Z tym procesem związane są dokumenty cesarskie Justyniana, synod z lat pięćset czterdziesty trzeci i pięćset czterdziesty czwarty oraz tradycja tekstów anatematyzmów łączonych z soborem z pięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Istnieje też druga warstwa tej historii, warstwa uproszczeń. Ludzie lubią krótkie, sensacyjne opowieści. Cesarzowa miała romans, więc zakazała reinkarnacji. Brzmi dobrze, ale w historii to za mało. Jeśli nie ma solidnego źródła, zostaje legenda. Teodora była graczem politycznym i miała realny wpływ na Kościół, co da się udokumentować. Jednak motyw zakazu z powodu pokuty w następnym wcieleniu nie jest czymś, co można z czystym sumieniem podać jako fakt naukowy. Uczciwiej jest powiedzieć wprost. Źródła pokazują intrygi, naciski i brutalną politykę kościelną, ale ta konkretna historia wymagałaby twardego, cytowalnego dowodu.
I w tym miejscu zostawiam Cię z pytaniem, które nie jest tezą, ale zaproszeniem do myślenia. Czy możliwe jest, że część tematów dotyczących natury duszy została ograniczona nie dlatego, że była całkowicie nie do pogodzenia z chrześcijaństwem, lecz dlatego, że była zbyt trudna do kontrolowania w instytucji, która budowała jedność imperium? Jeżeli chcesz więcej materiałów w tym stylu, bez sensacji, ale z historią, dokumentami i kontekstem, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film komuś, kto lubi takie archeologiczne grzebanie w źródłach. A w komentarzu napisz, czy uważasz, że Kościół powinien wrócić do rozmowy o preegzystencji duszy i dawnych sporach teologicznych, nawet jeśli nie prowadzą one do prostych odpowiedzi?